Co rusz na wszystkich grupach związanych z mangą i anime wpadam na głosy, które w bardziej lub mniej ostrych słowach wypowiadają się na temat wielu najpopularniejszych studii tworzących anime. Toei, Pierrot, Madhouse czy Bones. Większość osób szufladkuje każdych przez pryzmat najpopularniejszych serii, za które odpowiadają, zapominając, że w tym biznesie wszystko kręci się wokół pieniądza. Tak, tak, tworzenie anime to tylko biznes, tak samo jak sprzedawanie samochodów, nagrywanie kolejnych płyt, czy wymyślanie kolejnych odgrzewanych kotletów w przypadku gier wideo. Film ten będzie wprowadzeniem dla wielu osób, które nie wiedzą, w jaki sposób kolejne animce są tworzone, ile to wszystko kosztuje, a na koniec ile tak naprawdę zarabia satysfakcjonujące pieniądze. Ot taki wykład w wersji mini. Zacząć wypada od zadania sobie pytania, kto decyduje się na wyłożenie pieniędzy na daną animację, a są to zazwyczaj firmy z ogromnymi budżetami, które zazwyczaj idą w parze z największymi wydawcami mangowymi, takie Bandai czy Media Factory mogą być przykładami. Co warto również zaznaczyć, w tym miejscu wydawcy zazwyczaj nie planują wykładać kasy na świetne anime dla samego faktu zrobienia dobrej animacji, to raczej jeden z wielu trybików w ogromnej machinie marketingowej mającej napędzać franczyzy, które do firmy należą. Przecież większość anim to adaptacje mang, gier czy light novel, którym bardzo dobrą reklamę mogą zrobić puszczane nawet późną nocą i będące przeciętnymi produkcjami. Tu chodzi o dotarcie do widza z samą marką, a nie wpakowaniu wszystkiego w jedno medium. Zazwyczaj premiera anime podbija sprzedaż materiału źródłowego na poziom, który sam w sobie pokrywa koszty produkcji serii, jako bardziej rozbudowana reklama. W przypadku serii oryginalnych sytuacja jest podobna, z tą różnicą, że tworzy się markę, na podstawie której powstanie cała franczyza mająca sprzedawać zabawki, modele czy reklamować linie ubrań. Dobrym przykładem może być tutaj anime Yu-Gi-Oh!, którego kolejne sezony istnieją tylko po to, aby przeciętna gra karciana była ciągle na ustach dzieciaków nawet ponad dekadę po swojej premierze. Ostatecznym celem każdego wydawcy w przypadku każdej serii jest jak najwyższa sprzedaż płyt D V D i Blu-rayów, po prostu logiczne to jest. Istnieją jeszcze serie, które finansują agencje reklamowe i jak sama nazwa wskazuje służą, co zaskakujące, reklamie. Wiele shortów, które do nas nawet nie docierają, przedstawia dzieciakom przeróżne produkty w przyjemnej do odbioru formie. Kiedy w końcu projekt zostanie zaklepany, to autor materiału źródłowego zostaje zaproszony, a producent zajmuje się pozyskaniem tak wielu pieniędzy, aby seria w ogóle mogła powstać.
Tworzymy coś, co nazywa się komitetem produkcyjnym, który jest ogółem osób pracujących przy serii. Samo stworzenie jakiegokolwiek anime jest przedsięwzięciem niesamowicie czasochłonnym i pochłaniającym ogromną ilość materiału ludzkiego. Przy jednym odcinku może pracować nawet do dwóch tysięcy osób rozrzuconych po całym świecie. Są to oczywiście zazwyczaj pracownicy z krajów azjatyckich trzeciego świata, którzy za bardzo małe pieniądze mogą wykonywać niezbędne prace przesyłane później drogą cyfrową. Wszystko to ma czynić powstawanie kolejnych serii jak najbardziej efektywnymi. Średni koszt powstania takiego odcinka oscyluje w granicach od stu do trzystu tysięcy dolarów amerykańskich, co może wyglądać na jakiś kosmiczny wynik, ale tylko tak długo jak zapomnimy, że praktycznie co druga produkcja w amerykańskiej telewizji pochłania miliony w zasięgu zaledwie jednego odcinka. Czyli z łatwej matematyki możemy założyć, że stworzenie dwunastoodcinkowej serii to wydatek rzędu od dwóch do czterech milionów dolarów. To już całkiem pokaźna ilość pieniędzy i każda firma, która nie jest absolutnym gigantem, ponosi ogromne ryzyko wpakowania takiej gotówki w jedną serię, która jeżeli nie okaże się jako takim sukcesem, może nie zwrócić nawet połowy tych pieniędzy i doprowadzić wydawcę, jeżeli nawet nie do bankructwa, to zaprzestania finansowania anime na dobre. Najpiękniejsze były lata osiemdziesiąte i wydawanie krótkich, jedno- czy dwuodcinkowych serii, w które wrzucano pieniądze, wydawano na kasetach wideo i rozsyłano po całym kraju. Był popyt, była sprzedaż, sprzedawało się to super. Serie dłuższe również nieźle sobie radziły, bo lądowały w telewizji i mogły liczyć na niezłą kasę od stacji emitującej dane show oraz na wpływy z reklam. Piękny sen jednak się skończył w latach dziewięćdziesiątych, kiedy w Japonii przychodziły przemiany gospodarcze na wskutek problemów ekonomicznych. Rynek detaliczny stracił na ważności, a stacje telewizyjne zamiast wydawać setki tysięcy dolarów na kolejne bajki, wolały za znacznie mniejszą ilość pieniędzy tworzyć kolejne talk showy. Wtedy też powstał model biznesowy, który do dzisiaj towarzyszy powstawaniu każdej serii, czyli wspomniane komitety produkcyjne. Jest to kilka firm przekonanych do sfinansowania jakiegoś procentu ogólnego wkładu w każdą serię. Za pozyskaniem takich partnerów stoi producent i to na jego barkach spoczywa odpowiedzialność, czy jakaś seria w ogóle się ukaże. Żeby to łatwiej zobrazować, załóżmy, że wydawca mangi chce wypuścić na rynek anime oparte o swoją nową, nieźle prosperującą markę. Mogą dogadać się z wydawcą płyt D V D czy Blu-rayów, może podzielić się swoją licencją z jakąś firmą tworzącą gry, ewentualnie zachęcić reklamodawców, aby ci do serii dodali jakiś product placement, a zostaje jeszcze muzyka, no to hmm, możesz zapytać, czy jakaś wytwórnia nie chce przy okazji openingu i endingu rozpromować swoich artystów. Po wielu spotkaniach i niezliczonych slajdach opisujących serię, przychodzi moment, że cztery czy pięć firm postanawia wyłożyć swoje pieniądze na powstanie takiej bajki. Jest to proces zbliżony do powstawania niskobudżetowych czy nawet niezależnych filmów.
Przedstawiciel każdej z tych firm ma później głos w praktycznie każdej sferze dotyczącej powstającej serii, grupy docelowej, założeń fabularnych czy planu na ewentualne kontynuacje, ewentualnie odstępstwo od materiału źródłowego. Jednak każda decyzja musi zostać zaakceptowana przez osobę, która stoi ponad nimi, czyli autora mangi. To on musi na wszystko się zgadzać i każdą decyzję zaakceptować. Więc pamiętajcie, że nawet największa głupota przy adaptacji waszej ulubionej mangi była zaakceptowana przez swojego twórcę. Oczywiście tak ma się to w teorii, a artyści są zazwyczaj na tyle zajęci, aby nie tracić czasu na jakieś spotkania reklamowe. Wtedy w ich imieniu odpowiada zazwyczaj wydawnictwo, do którego należą, i tu zaczyna być zabawnie, bo jedna firma bardziej czuje ogólny feeling tworzenia anime i nie stara się utrudniać prac nad adaptacją, jednak wiele z Shueishą na czele potrafi napsuć krwi niejednemu animatorowi. Jak wygląda powstawanie poszczególnych serii to tajemnica i decyzje podejmowane za zamkniętymi drzwiami, jednak co warto zaznaczyć. Jest to system, który nie zawsze pozwoli oryginalnemu autorowi być zadowolonym z ostatecznej formy, jaką przyjmie taka seria animowana, ale wtedy jest związany przez umowy i kontrakty i może co najwyżej płakać i przeszkadzać. Jeżeli jednak wszystko się uda, pieniądze będą dobrze rozporządzone, a autor nie zablokuje wszystkich decyzji zarządu, to komitet rezerwuje termin w nocno-wieczornej ramówce i zatrudnia studio animacyjne. Czas zacząć pracę. W tym momencie producent ma dwa zadania. Zadbać, żeby seria jakoś wyglądała i rozporządzać tymi wszystkimi pieniędzmi, które udało się zebrać. Żadna matka jednak nie marzy o brzydkim dziecku, a te jednak rodzą się z dość niezłą regularnością i to samo tyczy się serii producentów. Obecnie większość z nich nie zna się na animacji czy filmie, a są to przede wszystkim goście specjalizujący się w zarządzaniu i ekonomicznych aspektach, więc jedyne co im zostaje w przypadku decyzji kreatywnych to zaufać talentowi ludzi zatrudnionych w studiu tworzącym serię. Ma to swoje plusy i minusy. No, tym plusem jest oczywiście nieprzewidywalność takich działań i to, że anime może stanąć na wyższym poziomie niż materiał źródłowy, jednak ten miecz jest obusieczny i studio może otrzymać materiał źródłowy, który nie nadaje się do przekucia na ruchome obrazy przez tych właśnie ludzi, albo po prostu nie da się tego pacingu przełożyć na wersję animowaną, ewentualnie scenariusz albo reżyseria jest słaba. Zazwyczaj jednak wszystko rozbija się o czas, bo z pieniędzmi jest taka przypadłość, że im projekt dłużej powstaje, tym mniej jest poświęconych pieniędzy na samą serię. Dlatego każdy odcinek to nieustanna walka z czasem, w wyniku której dochodzi do absurdalnych sytuacji, kiedy gotowy odcinek trafia do stacji telewizyjnej na kilka godzin przed emisją. Czasami nawet w takim ekstremum nie udaje się dostarczyć materiału i to jest powód, dla którego powstają rekapy, które są pociętymi fragmentami poprzednich odcinków. Mają one jedynie za zadanie dać studiu tydzień więcej na przygotowanie odcinka.
Praktycznie nigdy nie są planowane, jednak zdarzają się zaskakująco często. Pomimo tego wszystkiego na końcu tej drogi tak znajduje się rzecz najważniejsza, która decyduje o sukcesie albo porażce serii, marki czy filmu, a jest nią marketing. Już nieraz najgorsze serie sprzedawały się w ilościach grubo wykraczających poza zdrowy rozsądek, tylko dlatego, że duża część budżetu zamiast pójść w jakość, poszła w tłumaczenie widzowi, dlaczego ma kupić upośledzony produkt. Sytuacje odwrotne zdarzają się nawet częściej i wiele bardzo dobrych produkcji na wskutek słabego marketingu nigdy nie zdobywa pogłosu, na który zasługują. W tym momencie producent może już usiąść w fotelu i przyglądać się ocenom serii, tym jak sprzedają się kolejne płyty, czytać feedback od odbiorców, czy w przypadku sukcesu rozpocząć dojenie marki do maksimum. Do tego doszedł jednak jeszcze jeden czynnik, który zdobywa coraz większy rozgłos, czyli serwisy streamingowe. Jest to model ni mniej, ni więcej polegający na sprzedawaniu produktu na rynki poza Japonią, bo to jedyny legalny sposób, aby przeciętny odbiorca w takich Stanach Zjednoczonych mógł być na bieżąco z ulubionymi seriami. Wiąże się to jednak z tworzeniem odcinków z jeszcze większym wyprzedzeniem w celu zamknięciu wszelkich formalności, a jak już wiemy, często odcinki są tworzone na ostatnią chwilę. To wszystko oczywiście przekłada się na jeszcze większą pracę studia przy zamykaniu każdego projektu. Ostatecznym punktem życia każdej serii jest sprzedaż praw do niej międzynarodowym podmiotom, które później mogą wypuszczać je na płytach czy streamować we własnych serwisach. Choć ta druga opcja wydaje się ciągle rozwijać i kiedyś może będzie nawet całkiem dochodowa, to rynek detaliczny nie jest już tak mocny jak na początku dwudziestego pierwszego wieku i zamiast być znaczącym procentem zysków z danego tytułu, zazwyczaj po pewnym czasie taka seria ląduje w koszu z płytami za dziewięćdziesiąt dziewięć centów. I tak właśnie wygląda rynek, w którego pompowanie pieniędzy jest bardzo łatwe, bo każdy je z przyjemnością przyjmuje. Jednak wszystko potem zmienia się w rosyjską ruletkę i w zbiegi okoliczności, których finał jest następujący. Tylko siedemdziesiąt procent wszystkich serii kiedykolwiek zwróciło koszty produkcji. I nie mówię tutaj o pozycjach, które robią to w miesiąc od premiery. Mówię o wszystkich anime, nawet takich, które wyszły na prostą po dziesięciu latach od swojej premiery. Taki serial Experiments Lain w Japonii sprzedał się tragicznie, a klapa finansowa została załatana lata później przy okazji premiery płyty w Stanach, gdzie seria została ciepło przyjęta. A nawet z takim wielkim zakresem blisko trzydzieści procent serii nigdy na siebie nawet nie zarobiło i było pieniędzmi wyrzuconymi w błoto. Takie błoto, w którym mogło być wiele świetnych planów, pomysłów czy setki godzin włożonej pracy, ale coś się nie udało. Tworzenie animacji to biznes jeszcze bardziej niepewny niż kręcenie filmów, tworzenie gier czy nagrywanie muzyki. Jest to albowiem powierzanie wielkich pieniędzy losowym ludziom, którzy tworzą losowe rzeczy. Pamiętajcie o tym, kiedy wasz ulubiony materiał źródłowy dostanie swoją adaptację. Anime jest jego reklamą, a nie produktem, który ma odnieść sukces. To byłem ja, Lesiu. Dobranoc.